Dzieje się na Ukrainie. Rosja, Ukraina. Ciekawy temat. Wojna, Putin szaleje, dzieje się istny kosmos. Napad właśnie na Ukrainę, o tym wszyscy wiecie. Trąbią w mediach głównego ścieku. No niesamowite rzeczy. To będzie bardzo króciutki live, taki bardzo króciutki mój przekaz. Dajcie sekundkę, tylko sobie wyciszę drugi telefon. Jak to wszystko widzę? Ludzie przerażeni, panika, stacje benzynowe, kolejki, istny po prostu kosmos i ja jestem ciekaw tak, przez 2 lata nas straszyli nie wiadomo jakim ustrojstwem, nie wiadomo po prostu czym. Te straszenie nic nie dawało tak na serio. No i teraz zaczynają straszyć czymś całkowicie innym. Czekajcie, sobie zmienię. O! Czymś całkowicie innym, czyli konfliktem zbrojnym właśnie Ukraina kontra Rosja, a prawda wygląda całkowicie inaczej i no niestety, ale my jako Słowianie jesteśmy napuszczani jeden na drugiego. Nie licząc tych samych gór, jeśli chodzi o Rosję, nie licząc tej samej góry, jeśli chodzi o Ukrainę, tak naprawdę jesteśmy Słowianami, niczym się nie różnimy oprócz języka i wyznania religijnego. Wszyscy stoimy po tej samej stronie i powiem wam uczciwie, dla mnie to jest wojna, wojna czwartej Rzeszy, wojna NATO, wojna WHO właśnie z Rosją. I moim zdaniem wszystko chodzi o to, że słuchajcie, wpuściliśmy do Polski, znaczy nie my, tak, bo to nie Polacy, wiadomo, że to byli ludzie innego pochodzenia, że tak powiem, muszę bardzo na słowa uważać, żeby nie wycięto tego materiału, także rozsyłajcie, gdzie się po prostu da, żeby nie polała się słowiańska krew nie po raz kolejny, bo w ten sposób cały czas nas chcą po prostu wybijać. Ja uważam, że Ukraina politycznie to jest sztuczny twór, ale ludzie tam są prawdziwi, tam żyją Polacy na Kresach, tam żyją Rusini, żeby była jasność, nie Rosjanie, bo to też trzeba po prostu rozgraniczyć. I jest odgrywany pewnego rodzaju właśnie teatr. Tylko poprzez odegranie tego teatru naprawdę może się polać krew. I teraz dlaczego ja uważam, że całym prowodyrem tego całego gówna jest USA. Nie będę w tym nagraniu przeklinał, postaram się tego nie robić. Dlaczego USA? Dlatego, że tam, gdzie pojawia się USA, tam leje się krew. Wywołują sztuczne konflikty, aby tylko i wyłącznie zarabiać mamonę, zarabiać kasę i jest to przerażające, jak tak naprawdę, może nie tyle USA, ale co globaliści, do czego są w stanie się posunąć, żeby sprowokować po prostu właśnie do konfliktów, a potem robić interesy. To samo Słuchajcie, było w trakcie drugiej wojny, pierwszej wojny światowej, drugiej wojny światowej. Zobaczcie, ile Słowian wtedy wyginęło, a kto zarabiał na tym wszystkim pieniądze. Miejmy otwarte oczy, miejmy otwarte umysły, przede wszystkim miejmy otwarte serca, aby się w tym połapać. Co ma Rosja zrobić? Słuchajcie, pozwoliliśmy, nasz długopisik pozwolił na to, aby tak na serio ulokować u nas obce wojska. To jest szok. Zaprosiliśmy do siebie krzyżaków i to trzeba nazywać po prostu po imieniu, którzy mają większe uprawnienia niż policja, większe uprawnienia niż polskie wojsko, mogą do nas strzelać jak do kaczek. I teraz jesteśmy ostatnim takim, powiedzmy, bastionem tworu czwartej Rzeszy i to trzeba uczciwie powiedzieć. Na tą granicę wschodnią zostały przerzucone wojska. I teraz moim zdaniem Rosja dba o swoje interesy, Białoruś dba o swoje interesy, oni wiedzą, gdzie są ich korzenie i to jest bardzo dobre. I pytanie jest takie, czy Rosja wpierdziela się do NATO, nie wiem, rozstawia bazy sobie na Kubie, na Alasce, czy tego typu klimat, czy to jednak działa w drugą stronę. Nie dajmy się zwariować, nie dajmy się wprowadzić w konflikt zbrojny, bo rozbiorą nasz kraj. Oni już to zrobili gospodarczo dawno temu. Jeździsz niemieckim samochodem, kupujesz w niemieckim sklepie, nosisz niemieckie ciuchy, przejęli gospodarkę dawno. Ale teraz widmo tego, co się będzie działo, no to powiem Wam uczciwie, oficjalnie postawią kropkę nad i. Polska sprzedana jest już dawno temu, a teraz oficjalnie ogłoszą to po prostu światu. Chodzi moim zdaniem o to, były ruchy wojsk w Polsce jakiś czas temu, sprawdzano obiekty, ile potrafią przyjąć ludzi, o to chodzi. Wywołają potyczkę, spowodują panikę i to widać już ewidentnie, ponieważ tamto straszenie nic nie dawało, nagle dziewiętnastka znikła, po to, aby przesunąć ludność ukraińską do naszego kraju. Ja nie mam nic przeciwko absolutnie, ponieważ tak jak mówię, uważam, że to są nasi bracia i teraz ktoś będzie tutaj w komentarzach napierdzielał od razu o Wołyniu, Katyniu i wszystkim po kolei. Ja się pytam, kto stał za plecami tych ludzi? Kto kogo podpuścił? Jeśli nie będziemy patrzeć na to wszystko z dystansem, jeśli wejdziemy w to emocjonalnie, no to wtedy mamy przesrane. Powiem Wam uczciwie, mamy przesrane, wyrżną nas i to się w głowie nie mieści. I Putin, i przede wszystkim Łukaszenko doskonale wie, kto rządzi Polską, że Polską nie rządzą Polacy. I teraz my jako Polacy co możemy zrobić? Powiedzieć stanowczo nie wojnie. Nie wysyłać wojska, czy wysyłać sprzęt na Ukrainę, ale powiedzieć nie.
Była pierwsza, była druga, zginęliśmy, nasi przodkowie ginęli, przelewali krew. W imię czego? W imię teatru, złudzenia, iluzji. A jedna i druga strona konfliktów zawsze była sponsorowana przez tych samych. Co jeśli chodzi o Rosję? Słuchajcie, tam są, abstrahując od tej władzy, są normalni ludzie. Rosjanie, zajebiści ludzie. Znam bardzo dużo Ukraińców, zajebiści ludzie. Ale cóż, tak jak i w naszym kraju, rządzi ktoś inny. I zobaczcie, jak mała grupa ludzi będzie mogła sprowokować całą masę do otwartego konfliktu. Zachowajmy spokój. Nie dajmy się wciągnąć w tą grę. Nagle to, czym straszono nas przez 2 lata, zniknęło. Obostrzenia poleciały w dół, zaczęli się z wszystkiego wycofywać, automatycznie wjechał temat następny, konflikt zbrojny. I powiem Wam uczciwie i mówię to tutaj z całą premedytacją, jeśli rzeczywiście ten konflikt się rozpędzi na większą skalę, ja wybieram stronę Rosji. Wybieram ewidentnie stronę Rosji i nie jestem rosyjskim agentem, żeby była jasność, ale mam mózg. Jeśli chodzi o USA, to tylko i wyłącznie ciągną z nas pieniądze. Jeśli chodzi o Anglię, ta sama sytuacja. Wystawili nas w historii wiele, wiele razy. Jeśli chodzi o Unię Europejską, czyli czwartą Rzeszę, no to sorry, ja nie mam zamiaru kolaborować z wrogiem. Wybieram naszych braci, czyli Słowian. Jak mam stanąć w tym konflikcie po czyjejś ze stron, to właśnie wybieram tą. Moje korzenie, nasze korzenie, kochani. Od nas, Polaków, zależy teraz, co będzie się działo w najbliższej przyszłości w całej Europie i na całym świecie. Dlaczego wybieram akurat Rosję? Ponieważ jest w sojuszu z Białorusią. Na Ukrainie robią porządek a propos oligarchii, a propos wpływów właśnie czwartej Rzeszy, a propos wpływów USA, a do tego Chiny. Szlak jedwabny. Trzeba mieć nie po kolei w głowie, aby opowiedzieć się po stronie katów, czyli Anglików, którzy pokazali nam faka wiele razy. I to samo USA. Wielki brat nam pomoże. Wielki brat to tylko i wyłącznie potrafi ciągnąć z nas pieniądze i to wszystko. Jak hajs się zgadza, to wtedy jest wszystko ok. O to właśnie chodzi.
Nie wiem jak wy, ale ja naprawdę wybieram Rosję. Chiny. I w końcu wróćmy do swoich korzeni. Czas zbudować to, co było w przeszłości. Silekia. Siła Lechii. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie. Jak chcecie usłyszeć na ten temat, bo ja nie będę żadnego konfliktu zasilał, bo to nie o to chodzi. Wolę zająć się budowaniem nowego niż rozwalaniem starego. Za chwilę akurat będę występował na kanale Drugie Dno. Zapraszam Was serdecznie. 25 startujemy. Myślę, że o tym temacie też z Przemkiem porozmawiam. Mam nadzieję, że w końcu Słowianie staną kurwa z kolan. Miałem nie przeklinać, ale sorry. Podniosą głowę i powiedzą dosyć. Nie będziemy się naparzać między sobą. Już nie damy się zmanipulować. Pozdrawiam Was, kochani, z całego serduszka. Trzymajcie się. Pamiętajcie, moc jest w nas. Nasze geny. Wszystko zapisane. Jeśli Ci się podobało, roześlij, polajkuj, napisz komentarz, zasubskrybuj, cokolwiek. Nie dajmy się zwariować. Na razie.